Jest part 3. Jak będę robiła z kimś trade, to zrobimy z nią. Kurde. Dobra, nie wnikam. Zrób ze mną tego. Zrób tego. Wiem, że nie zrobi tego, ale ja to chcę. Ja tak sobie zrobię. Dawaj, dawaj. Co? O kurcze. Oj, to ona może... To co on może zrobić? Aj, pić. Oj, sit. Super, ale super, mam neona kota. <laughs> I co, dało się jakoś. Nie wiedziałem, myślałam, że ona się nie zgodzi, bo tak no troszkę dziwnie, ale jestem zaskoczona i fajnie, że dostałam takie dwa pety za neonowego kota. No super. Ej, a dlaczego jestem małym dzieckiem? Dlaczego jestem małym dzieckiem? Dress up. Tak, dress up. Ja jestem duża, nie małym dzieckiem. No nie jestem małym dzieckiem. Ludzie. Nie jestem małym dzieckiem. No właśnie. O tak jest. Ale super, mam neona. Jak to? Dwa pety i tak, patrzcie, patrzcie. Mam ny i r. Oj. Co? To jest mój? I on się nazywał po chińsku. Czy nie wiem po jakim jest. Melody, Melody Sister. Ej, na serio, muszę z nią jeszcze. Ja chcę jeszcze raz z nią zrobić trade'a. Ej. Tylko co? Nie bacon. Bacon, bacon. Proszę.